Kibice West Ham United mają powód do radości. Ich drużyna awansowała do finału Ligi Konferencji, ale to nie jest jedyny dla nich powód do dumy. Podczas gdy piłkarze cieszyli się po bramce Pablo Fornalsa i awansu do finału, kibice drużyny przeciwnej A Z Alkmaar zniszczyli ogrodzenie i chcieli wedrzeć się na trybunę gości, gdzie znajdowały się rodziny i przyjaciele angielskiej drużyny. Sytuacja była bardzo niebezpieczna, bo w stronę sektora gości zmierzała grupa prawie stu zamaskowanych kiboli holenderskiego klubu. Wszystko mogło skończyć się bardzo źle, gdyby nie kibice West Hamu, którzy w kilka osób powstrzymali pseudokibiców. Bohaterem tego zajścia okrzyknięto pięćdziesięciosiedmioletniego Anglika Chrisa Knolla. Ja nazywam się Damian Czyżak, a to jest kanał Futbolownia. Knollys wyszedł naprzeciw grupie holenderskich pseudokibiców, powstrzymując ich na schodach tuż przed wejściem na trybunę. Przypłacił za to podartą koszulką, kilkoma zadrapaniami oraz podbitym okiem. Ale to dzięki niemu i wsparciu jeszcze kilku kibiców udało się powstrzymać od katastrofy. pięćdziesięciosiedmioletni elektryk, ojciec czwórki dzieci, który jakiś czas temu przeszedł operację wymiany stawu biodrowego, był na ustach wszystkich fanów West Hamu, ale również piłkarzy, którzy podziękowali mu, że stanął w obronie ich kobiet i najbliższych. Knollys po całym zajściu powiedział, że nie jest żadnym bohaterem, zrobił po prostu to, co do niego należało. Stwierdził, że po prostu nie lubi łobuzów. Bramkarz West Hamu Alfonso Areola nazwał Chrisa legendą, a jego żona Marion największym bohaterem tego wieczoru. Na trybunach znajdował się również osiemdziesięciosiedmioletni ojciec trenera drużyny Davida Moyesa. Kibice jednogłośnie domagają się, aby Knollys dostał bilet na mecz finałowy w Pradze, bo po tym co zrobił, po prostu na niego zasługuje. Do obrony przeciwko ultrasom Alkmaar ruszyło kilku piłkarzy West Hamu, w tym Michail Antonio, Said Benrahma, Aaron Cresswell, Lucas Paqueta i Flynn Downes, którzy przeskoczyli barierki i ruszyli w obronie swoich najbliższych. Knollys nie jest anonimowym fanem Młotów, bo już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku z uwagi na gorszy stan zdrowia otrzymał wsparcie od kapitana West Hamu Declana Rice'a. Cała akcja na trybunach została wykonana przez kibiców w bardzo sprytny sposób. Strategia wzięta rodem z książki Sun Tzu Sztuka wojny. Dzięki wąskiemu przejściu Knollys mierzył się z kilkoma pseudokibicami, a nie całą setką. Choć to i tak spore wyzwanie, aby odpierać ciosy z różnych stron. To Anglik nie bał się podjąć ryzyka i wziąć na siebie bezpieczeństwo kibiców będących tuż za nim na trybunach. Służby porządkowe zupełnie nie poradziły sobie z tą sytuacją. UEFA ma zająć się tą sprawą i kwestią zabezpieczenia oraz karami dla klubu, a może i dla niektórych zawodników. Fani Młotów słyną z piosenki o puszczaniu baniek, która jest śpiewana przez nich tuż przed meczem, oraz ze słynnej ekipy chuliganów I C F, czyli Intercity Firm. Mogliście się o niej dowiedzieć, oglądając na przykład znany film Green Street Hooligans. Historia Chrisa tylko potwierdza tę legendę o kibicach West Hamu i pokazuje charakter kibiców Młotów.
Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, to zostaw łapkę w górę. Jeżeli masz ochotę, zostaw również komentarz pod filmem. Nie zapomnij o subskrypcji tego kanału. Zachęcam Cię również do oglądania innych materiałów, na przykład wywiadów. Do zobaczenia przy okazji kolejnych odcinków. Cześć!